Jak usunąć konto użytkownika w Windowsie dziesięć? Robimy to z poziomu konta administratora. Loguję się na konto administratora. Następnie prawym przyciskiem myszy klikam przycisk Start, wybieram panel sterowania i tutaj konta użytkowników. Następnie usuń konta użytkowników. Następnie wybieram konto, które chcę usunąć. Wybieram dla przykładu konto lokalne. Klikam na przycisk usuń konto. Następnie mogę usunąć konto razem z wszystkimi plikami powiązanymi z tym kontem, jak dokumenty, e, ulubione zdjęcia, wideo i tak dalej, pliki zachowane na pulpicie, bądź też zachować te pliki. Gdy kliknę usuń pliki, konto zostanie usunięte. Co się stanie, jeżeli będę chciał usunąć konto administratora? Nie mam tutaj opcji usuń konto. Dlaczego? Dlatego, że na tym, na tej maszynie mam tylko jedno konto administratora. Nie mogę go usunąć, ponieważ wtedy nie będę miał takiego konta. Jeśli zaś zmienię typ konta lokalnego ze standardowego na konto administratora, przejdę z powrotem do zarządzania kont, wybiorę konto administratora, które chcę usunąć, mam w tej chwili przycisk usuń konto. Dlatego, że jeśli usunę to konto Leszek Burda, konto administratora, to zostanie mi drugie konto lokalne, które w tej chwili jest kontem administratora. Ale usuńmy sobie to konto lokalne. Klikam usuń konto, usuń wszystkie pliki. Czy na pewno chcesz usunąć konto użytkownika lokalny? Tak, usuń konto. Konto zostało usunięte. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę I T S B kropka com i dziękuję za oglądanie.